Dawno mnie nie widzieliście grającego w komputer. Ale wyszedł nowy sezon Fortnite Battle Royale, dlatego postanowiłem, że nagram odcinek z mojej reakcji na ten sezon i ja wiem, że ten sezon jest od 2 albo 3 tygodni. Ale ja sprawdzam jako ostatni. Ostatni kiedyś będą pierwszymi. Wy za to jako pierwsi zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby żaden content was nie omijał. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej odcinków z Fortnite'a. I przy okazji, jak tu już jesteśmy przy nagrodach ekipy Fortnite, którą swoją drogą co miesiąc dalej opłacam, jak już jesteśmy przy trailerze, który zapewne każdy z was widział, także go sobie nawet omijemy, nie będziemy oglądać, to przypominam wam, że dalej możecie wejść do sklepu Fortnite i wpisać kod twórcy Jaworski przez 3 sy w sklepie Fortnite. Właśnie, jeżeli chcecie mnie wspierać, będę mega wdzięczny, jeżeli jeszcze gracie w tą gierkę za wspieranie mnie. Bo trzeba by nie okraść Epic Games, skoro tak dobrze im idzie, a was to nic nie kosztuje, a dzięki temu ja zarabiam chociaż 5% z tego, co Epic zarabia. Nie będziemy się tutaj skupiać na karnetach i tak dalej, bo to was nie obchodzi, bo tak jak już mówiłem, to ogarnęliście. My się skupimy, słuchajcie, na samym gameplayu, dlatego teraz od razu zaczynamy sobie gierkę solo, tylko ja bym chciał gierkę bez budowania, bo słyszałem, że podobno nie ma budowania. Zero budowania solo. To mi się podoba. To jaki jest dziwny movement! Czemu ja tak dziwnie skakałem? Jaki sprint chory! I ślizgi są, gościu, dobra! Mam mówić ciszej? Mieszkamy w bloku, faktycznie jest 22. Dobra, widzowie, bez kitu, bo ja się będę denerwował, ja muszę mówić troszkę ciszej, dlatego będę jeszcze bliżej mikrofonu, bo już będę wkładał go sobie do buzi, ale czasem do buzi coś trzeba sobie włożyć. Dobra, mamy tak, mamy schronienie. Czy to jest stara mapa? Nie wiem, czy to jest stara mapa. Wiem, że gra mi się zacina. Bardzo mi się ten fakt nie podoba, ale nieważne. Lecimy sobie tutaj po prostu. Zobaczymy, cóż to za miejscówka. Jest to miejscówka, którą ja kojarzę? Chyba nie jest to żadna miejscówka, którą ja kojarzę. Dobra, teraz tak, mamy pierwszą broń w tym sezonie. Jaki ten sprint jest dziwny. Dobra, okej. Witaj w rebelii. Mamy jakiś karabin. Nie wiem, co to jest za karabin. Dziwny. Wygląda jak jakiś PM-ik. Mi będzie strasznie niewygodnie, bo ja zawsze spamuję kontrola. Ja nigdy na autobieganiu nie grałem. O, dzień dobry. Dobra, pierwszy oponent wyjaśniony w tym sezonie, moi kochani. Poszło nawet łatwo, chociaż zostało nam 25 HP, to tak nie do końca łatwo. Tam są jakieś dolary i jest skrzynka. O, kolejny PM-ik. Dobra, póki co ten sezon wygląda... O kurde, czołg jest! Ja pierdzielę. Dobra, nie, nie, ten sezon jednak nie wygląda git. Gościu pal gumę z tym czołgiem. I co? I on ma czołg i on nie ma pokonać czołgiem? Tak łatwo? A w ogóle widzowie, widzicie dziwnie tą gierkę, bo ja jak miał ją w oknie, tak to wygląda. Przepraszam za jakość okna, że była taka krzywa przez chwilę. Dobra, wytłumacz mi ktoś, o co chodzi z tym czołgiem i czemu on... Dobra, siema! Elo! <laughs> Łatwiutko! I tam jest kolejny oponent. Dobra, widzowie. Nie wiem, o co chodzi w tym czołgu, ale ten czołg jest dobry. A, ja nie mogę budować. No tak, faktycznie, to jest tryb bez budowania. Już chciałem się budować do góry. Jakiś skrawek mapy mamy, czy coś takiego? Nie, jakiś... Co to jest? O gościu, to jest tarcza! Ale pokczamp! Nie, nie mogę postawić przecież, nie? Ej, to jest totalnie inna gra. To jest zupełnie inna gra w momencie, gdy nie możesz budować. Dobra, gdzie ty jesteś? Tam biegniesz.
Haha, łatwiutko! Snajperkoza jednak ode mnie nie odeszła. Dobra, bierzemy ten karabin i bierzemy pompę, ale bronie są mega dziwne, są totalnie inne. Snajperka mi tylko kojarzy poprzednią snajperkę. Wrócimy sobie po ten czołg i zobaczymy, jak tym się w ogóle jeździ. Dobra, gościu. Ale ty nie umiesz grać tak jak ja. Nie no, przecież... Jak nie możesz się zbudować, to totalnie nie wiesz, co robić. To jest już taki automat jednak, mimo że ja nie grałem tyle czasu, to jest to strasznie dziwne uczucie, ale jednocześnie mega spoko. Dobra, czy ja mogę już wziąć ten czołg? Daj mi tylko niebieskiego kałacha. Jedzie czołg z długą lufą, lufą, lufą. A, mamy flaka. To chyba nie pojedziemy. Bez kitu, ale nie no, wygląda to ciekawie i bardzo fajny jest panel w ogóle tego czołgu. Kozacko to wygląda, tylko ten czołg jest do wywalenia. Nie jedziemy nim. Idziemy z bucisza. O, jest szybsza pompa? Tak, szybsza pompa, podoba mi się ten fakt. Pokażę, że tą tarczę możesz rzucać, tylko trzeba o tym pamiętać jeszcze, nie? Trzeba się do tego przyzwyczaić. Co są za czerwone kropki latające? Idę zobaczyć w ogóle, o co chodzi z tym statkiem tam na powietrzu. Możecie dać znać mi w komentarzu, czy jest jakaś fabuła w tym sezonie. Jak wygląda w ogóle fabuła Fortnite'a. Ja sobie z chęcią poczytam komentarze, bo pamiętam, jak kiedyś był mega hype na te fabuły, wiecie, meteory, rakiety i tak dalej, no to były czasy, to było dawno. O, samochody są dalej, spoko. W ogóle łeb mojej kukurydzy wystaje przez ten samochód. Bardzo dobrze dopracowana gra, jak Epic, jak zwykle. Nie zawodzi tutaj nas, widzę. O, gituwa. W sumie samochód teraz jest OP, bo możesz nim sobie stanąć i on jest taką jakby żywą tarczą, nie? Że wiecie, parkujesz, chowasz się za samochodem. Przynajmniej w tym trybie bez budowania właśnie. Wykrzywione wieże, okej. Siema. O, on odleciał tam 100 metrów! Chłop, co poleciał. O, hejka. Dobra, dostałeś na dziurę. Dostałeś drugi raz na dziurę. Bardzo mi się to podoba. Wyjdź z tej wody. Tak, tak, tak. Ile on ma tego... On miał mnóstwo pancerza, chłop. Czy tym da się strzelać? Co ty gadasz? Normalnie, ale pokczam. Dobra, czy ja zdążę jeszcze dojść na tą łódko, motorówko, coś tam? I czy to ma armaty też u góry, z których da się strzelać? Ja chcę tam wejść. O, no i gitara. Pokaż mi tego statka. Co tu da się zrobić? O kurde, cały panel sterowania jest, ale nie mogę nic użyć. A, chyba nie da się z tych rakiet skorzystać, na to wychodzi, które wystają tam od dołu. Dobra, uciekamy stąd, bo strefa nas zaraz zje. I tu jest jakaś platforma wiertnicza. Tam jakiś boss stoi. Siema. Ty będziesz mnie bił, nie? To ja cię szybciej zabiję. Dobra, to jest groźna muzyka. Nie wiem, czy powinienem tutaj chodzić. Ty, jakiś spray. Co to za spray? Co ty gadasz, chłopie? Mogę spawać! I co ja mogę zaspawać tutaj tym? Czy ja mogę oponenta zaspawać? Dobra, tych oponentów jest za dużo. Nie idę ich spawać. Uciekam stąd. I tu też jest rakietnik. Tak, też jest rakietnik.
A ja mogę siebie wystrzelić. O, byczku. Bardzo mi się podoba ten sezon, póki co. Ale ja w sumie mówię tak do was co sezon, widzowie, a potem nie gram, nie? Zagram jedną gierkę, nagram jeden film i koniec Fortnite'a. W tym sezonie może się to zmieni, tak? Ale nie obiecuję. Ale to jest dziwne uczucie, gdy nie możesz się zbudować do skrzynki, która jest... Co jest? Normalnie Tomb Raider! Gościu! Paweł Jumper! Dobra, nie było tematu, budowanie nie jest potrzebne, budowanie jest useless. Gdyby Epic coś takiego zrobił od początku, to oni by dalej żyli. W sumie teraz chyba trochę żyją, nie? Przynajmniej na Jacoba kanale to widzę, że żyją. Albo to po prostu Jacob jest takim totalnym kotem. O kurde, nie, to czołg jest, to czołg tak wybucha. Dobra, trzeba wyjaśnić tego czołga. Gościu, gdzie ty tym czołgiem? Z czym do ludzi? No przecież... Ja pinkole. Dobra, czy on jedzie tym autem na ten czołg? Bardzo mi się ten fakt podoba. Ja się tam wbijam na trzeciego po prostu. Jak chłoda leci! Z drzewa jak spadają! Ej, co jest z tymi drzewami? Czemu one się tak ścinają? Dobra, czy ja mogę do niego wskoczyć? O nie, o nie, o nie, to był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł, Paweł. Dobra, chłop uciekł tym czołgiem ode mnie. A, bo strefa go goni, dlatego. Nie no, imo po pierwszej gierce te czołgi są trochę broken. Beczka osłony. O chłopie, ale to jest dobre. O, podoba mi się to. Ja fan. A tu jest dym. Nie no, przecież tym czołgiem to cię zaraz wywalę, nie? Do domu wrócisz. Ho, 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 ho. Dawaj to. Nie no, przecież co to World of Tanks czy Fortnite jest? No chłop się chowa jak w World of Tanks przecież. Trzeba mu ten czołg wyjaśnić. Dobra, nie wiem, kampienie tutaj chyba ma sens, tak mi się wydaje. Ho, dawaj tu do góry. Normalnie. Ej, czuję się jak w pierwszym sezonie Fortnite, kiedy chowałeś się za ludźmi, a jak widziałeś granatnik, to dostawałeś Wiecie czego. Ja pierdzielę, mamy granatnik, dobra. No i co teraz z tym swoim czołgiem? Dawaj ten czołg. Ha, już nie masz czołgu, co? Nie ma letko. Proszę bardzo, proszę pana, ale ale to leci! Pum! Proszę pana, z czym do ludzi? Co on nagrywa, tylko granatnik challenge, czy jaki ciul? Nie wiem, co on robił, ale wiem, że przegrał. To jest w sumie dla mnie najważniejsze. 5 fragów, top 5 miejsce, pierwsza gra. Kurde, no ja bym spróbował tą potencję sobie tutaj wypić. Tylko nie wiem, czy to się uda. Ktoś pewnie mnie widzi i kampi na mnie. Okej, udało się, o dziwo. Dobra, wiecie co? Ja chyba zamiast tego wezmę sobie te granaty uderzeniowe. Mam wrażenie, że wolę się odbijać niż chować. Okej, tu już mi się trafią pewnie dobrzy gracze, co może być sporym problemem bez budowania. Sprintujemy. Dobra, odbij mnie. Dziękuję. Chłopcy się w krzakach czai. Dobra, patrzcie to teraz. Dobra, to jednak nie podziałało. Dobra, chłop ma białe. No przecież nie żyjesz już. Ty już nie żyjesz. Dobra, dzięki. Guzikuś 666. Ale teraz HG jest OP miejscem.
Dobra, ty tam padaj. Tobie tu strzelimy bombkę. Skąd ty do mnie? A, tutaj do mnie. No tak w sumie chyba wygrywam z nim. Dobra, lecimy na niego. Albo i nie wygrywam z nim. Dobra, teraz jest chyba wyrównanie w miarę. No, czemu? O nie, kolejny, kolejny. Dobra. Top 3. Nie było tak źle, jak na pierwszą grę. Podoba mi się gierka. Dajcie znać w komentarzu, czy wam też się podoba i czy chcecie więcej odcinków. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Przypominam o kodzie Jaworski przez 3 w sklepie Fortnite. I my będziemy kończyć. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru, nocy, poranka, popołudnia, wszystkiego. I przytulcie swoje mamy. Pa, pa, cześć.